Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, witam was serdecznie na serwerze testowym. Kolejny filmik z wspomnianego serwera, tym razem Miasto Duchów. Nowa, stara mapka, która została przerobiona na realia HD i wróciła niedawno, znaczy wróci dopiero, bo łacie 1.4, do gry nie, na randomy, co jest ciekawe, bo wcześniej, jeśli pamiętacie, Miasto Duchów była mapką tylko na specjalne tryby gry. Teraz ta mapka będzie dostępna już ogólnie. Jak widzicie, też udało mi się ją złapać podczas rozgrywki na serwerze testowym, więc macie kilka dodatkowych ludków <laughs> do pomocy. Nie tylko byłem ja i Biner, oczywiście jak to było zawsze, tylko tym razem zwykły randomek, gdzie objeżdżałem sobie w tym wypadku 10-tierowy kołowiec francuski. Jak wygląda teraz mapka? Macie to właśnie w tym momencie przed oczami. Dodatkowo macie mini mapkę powiększoną. Troszeczkę się zmieniło faktycznie, o ile miasto, które jest cały czas centrum tej mapy, zostało bez zmian, powiedzmy tak plus minus, o tyle te skrajne części prawe i lewe zyskały sporo nagrywalności i od nich właśnie sobie zaczniemy. Przelecimy sobie wzdłuż linii 9.0 naokoło po prostu, a potem zobaczymy sobie miasteczko. Co tam mamy? Oczywiście używam free kamery. Tu jestem ja razem z kolegą w drugim EBR-ze 105. Przelećmy sobie. Na wstępie jeszcze raz wybaczcie mój głos, ale niestety chrypka coraz bardziej daje o sobie znać, ogólnie to przeziębienie, więc mam nadzieję, że jakoś dziwnie nie brzmie. Prawa strona dosyć płaski teren, jak widzicie, kilka domków, które tu się znajdują, dają jakąkolwiek osłonę, jakąkolwiek czy cokolwiek. Bardzo mi się podoba tło, które jest na tej mapie. Zobaczcie te tankowce, które utknęły na tych mieliznach, te resztki tych statków, te wraki tych statków. No wygląda to naprawdę ślicznie. Jeden z nich stanowi też nawet niezłą osłonę, która tutaj widnieje tuż przy linii bocznej, plus krzaczki, więc możemy coś stąd postrzelać nawet, jeśli będziemy mieli możliwość. Dalej, jak widzicie, jak mówiłem wcześniej, teren dosyć płaski, chociaż kilka górek tutaj się znajduje. Możemy sobie tutaj wjechać za ten kamyczek, który jest po prawej stronie, oraz tutaj mamy jedną górkę, która znajduje się tuż przy linii końcowej. Jak widzicie, mapka też nie jest duża, więc raczej szybko tutaj się czołgi spotkają. Ten właśnie rejon oraz rejon lewy są przeznaczone bardziej dla szybkich, mobilnych pojazdów typu light, typu med, no i oczywiście teraz kołowce. Środek zazwyczaj będzie miejscem, gdzie będą się tłuc czołgi ciężkie i twarde TD-ki. Jak widzimy, jakiś taka fajny tutaj taki kanionik, taki mini kanionik, takie przejście tutaj między tymi kamieniami też może dać jakąś możliwość objechania przeciwników. Ja Wam teraz pokazuję tryb spotkaniowy, czyli mapa na środku, dwa spawny i kto pierwszy po prostu zajmie bazę albo wybije przeciwnika, ten wygrywa.
Lecimy dalej. Pewnie mapy w wersji randomowej, zwykłej tutaj nie widziałem, więc prawdopodobnie bazy będą właśnie gdzieś w tych miejscach. Pewnie tutaj będzie baza północna, mniej więcej po drugiej stronie będzie baza południowa na tych płaskich terenach. Tu widzimy takie fajne podwyższenie, gdzie mogą się właśnie ustawić wspomniane te deki do obrony. Jest wjazd z obu stron, więc na spokojnie można tutaj tym podziałać. I teraz przenosimy się na stronę lewą mapy. Zobaczmy, co tu się znajduje. Kolejne podwyższenia. No tutaj ta strona jest dużo bardziej zróżnicowana, jeśli chodzi o budowę terenu, jeśli chodzi o wysokość terenu. Widzimy, tutaj mamy chyba lubiany przez deweloperów ostatnio trakt torowy, który prowadzi wprost do miasta, nad chyba pewnie przez miasto. Chociaż nie, tam widzę jakiś zakręt chyba jest po prostu. Zaraz, tak, tutaj tory skręcają i odbijają w drugą stronę. Jak mówiłem wcześniej, tutaj jest sporo górek, sporo nierówności, to więcej na pewno niż po tamtej stronie, więc to wam da tutaj więcej możliwości jakiejkolwiek osłony i próby strzelania tak zwanego peekaboo, czyli wychylamy się, oddajemy strzał i chowamy z powrotem swój kadłub. No faktycznie tutaj te tory skręcają, jest taka zawrotka powiedzmy i lecimy w drugą stronę mapy. Dochodzimy do końca linii południowej. I tutaj oczywiście po raz kolejny troszeczkę płaskiego terenu i obrończa skała, gdzie możemy się ustawić na przestrzał. O, proszę bardzo, troszeczkę krzaczków, więc mamy jakiekolwiek pozycję dla TD-ków, które będą bronić tej swojej bazy. Tutaj jakiś ciekawy napis, oczywiście po rosyjsku, nie mogli dać po angielsku, tylko musieli dać po rosyjsku, że nawet się próbował rozczytać tej cyrylicy. Tutaj pewnie będzie baza południowa, podejrzewam, gdzieś w tym miejscu, gdzie są te domki, pewnie to nawet tutaj podejrzewam, gdzieś będzie ta flaga i tu będą właśnie bronić się uczestnicy bitwy, którzy startują z tej strony. Wjeżdżamy do miasta. Jak to miasto wygląda? Na początek mamy takie pomniejsze chałupki, które się zmieniają powolutku w mini bloczki, powiedzmy, takie dwu-, trzy, trzypiętrowe bloki, które dadzą tutaj sporą osłonę. Wcześniej to oczywiście była taka sama mniej więcej budowa. Miasto trochę się zmieniło. Poprzednie miasto było bardziej szersze niż dłuższe, jeśli chodzi o położenie tej mapy i zajmowało chyba troszeczkę mniej miejsca niż obecnie zajmuje to miasteczko. Jak widzimy, tutaj jest ogromna połać tego aglomeratu. Większość mapy to właśnie jest wspomniane miasto i myślę, że na tym będzie polegała tutaj właśnie zabawa na tej mapce, czyli korzystanie z dobroci wspomnianego miasta. Podejrzewam, że te miejsca tutaj są niezniszczalne, chociaż nie, wątpię, nie, tutaj nie, ale tu może być chyba zniszczalne przejście. Tu prawdopodobnie nie wiem, tutaj są te nasypy, więc raczej nie powinno być, chociaż wątpię, żeby to, nie, to raczej te części nie będą niszczalne, więc po prostu są zamkniętą przestrzenią. Tak samo tutaj, jak widzimy, jakiś zwalony dźwig. Ogólnie miasto wygląda ładnie, mapka wygląda naprawdę ładnie. Chłopaki od HD przyłożyli się do swojej pracy. Wjazdów do miasta jest no mnogość, praktycznie z każdej strony możemy się do tego miasta dostać. To jakiś pomniczek?
Pomniczek zakochanej, <laughs> nie zakochanej pary. To są dwie koleżanki oczywiście, nie idźmy tą drogą, chociaż kto wie. Lecimy dalej. Balkoniki, nie balkoniki, pootwierane okna, co jest w środku, jakieś mebelki porozwalane, więc coś tam możemy znaleźć. Tutaj dolne piętra, nawet łóżeczko jest. Więc tutaj widzimy, ktoś szybko uciekał z tego miasta, pozostawiali część jeszcze mebli. Jak mówiłem wcześniej, wjazd do tego aglomeracji, duże słowo, ale niech będzie, jest z kilku stron możliwy. No oczywiście standardową, taką najważniejszą częścią tego miejsca jest centralny plac otoczony kilkoma blokami, na którym w tym momencie znajduje się akurat baza neutralna, ale normalnie pewnie będzie po prostu tutaj nic, tylko miejsce tłuczenia się pojazdu. No tutaj mamy jakieś specjalne sklepy czy specjalne budynki. Haninie Siniaja, dobrze, niech będzie. Tu właśnie jest baza neutralna, naokoło jakieś transparenty wiszące, plus nieskończony budynek. To jest w ogóle fajna sprawa, że dodali taki nieskończony budynek, który był w budowie i którego po prostu porzucili budowlańcy z racji, że no dzieje się coś niedobrego, więc myślę, że to jest dosyć fajny taki motyw na snucie opowieści, plus dodatkowo oczywiście kilka innych budynków naokoło, które są no mocno zniszczone, jakiś sklep prawdopodobnie, który został opuszczony. To jest napisane? Kuchomienia, nie wiem, nie będę kaleczył cyrylicy, miałem ją 3 lata tylko, a powiedzmy 2,5 w gimnazjum, już nic nie pamiętam tak naprawdę z tej cyrylicy. Pisałem sobie fonetycznie, żeby wiedzieć, jak się to czyta, więc trochę tam literek znam, ale nie będę tutaj was tutaj męczył i kaleczył tego języka z szacunku dla tej nacji. Oczywiście kilka otwartych przestrzeni, które mamy tutaj po drodze. No i tak mniej więcej wygląda miasto. Tu mamy taki fajny podjazd jeszcze. Troszeczkę coś przypominającego, podejrzewam, nabrzeże, czyli formalnie tutaj wszędzie była woda. Wszędzie była woda, to o tym mogą też świadczyć właśnie te wraki na tych mieliznach. Prawdopodobnie coś tu się stało, że to wszystko wyschło po prostu i dlatego nazywa się to Miasto Duchów, ponieważ no, coś tu musiało się stać niedobrego, że tak szybko takie duże ilości wody wyparowały, zostawiając to nabrzeże praktycznie pokryte tylko i wyłącznie piachem. Więc myślę, że dosyć też kolejny fajny motyw do snucia jakichś swoich historyjek. Ogólnie mapka, jak mówiłem wcześniej, jest mała. Tutaj nie bardzo będzie co do kombinowania. Raczej bitwy będą szybkie, te czołgi szybko się spotkają na tym polu walki i dosyć w szybkim tempie tą bitwę zakończą. O ile oczywiście będzie zgrana drużyna w mieście, o tyle medy mogą troszeczkę dłużej się pobawić. No i oczywiście będą miały możliwość postrzelania w przejeżdżające pojazdy, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Trochę tam szybszą tą kamerę, bo trochę tak wolniutko mi idzie. Na przykład tutaj widzimy takie fajna góreczka, którą możemy tutaj sobie zająć tymi medzikami przed za tą skałką i pruć do czołgów, które będą przejeżdżały tą stroną, tą stroną, więc to miasto nie daje aż takiego dużego bezpieczeństwa, takiego dużego buforu bezpieczeństwa, żeby czuć się po prostu w tym mieście bezkarnie. Jest dosyć otwarte wbrew pozorom, nie jest takie zbite, jak to na przykład jest na Ensku. To jest dosyć otwarte miasto, które no, może tutaj niekoniecznie dawać Wam ochronę w postaci tych swoich budynków. Ale pamiętacie pewnie Ghost Town z poprzedniej wersji. Kto grał, na pewno kojarzy, że tutaj się wiele nie zmieniło, chociaż jak mówiłem wcześniej, prawa strona, lewa strona zostały mocno zmienione, jeśli chodzi o równość terenu. No i miasto, podejrzewam, zajmuje dużo więcej miejsca teraz na tej mapce, albo po prostu ona została okrojona, dlatego tak mi się wydaje, że to miasto jest większe. Tak się właśnie prezentuje nowa mapka. Mi osobiście się podoba, jest nawet spoko, w miarę na szybkie bitwy pasująca, chociaż nie wiem, czy to się jeszcze nie zmienią. I tylko taki szybki rzut naokoło, co tu mamy? Jakaś burza piaskowa. O, nie widziałem tego! Świetnie to wygląda. Dobra, tu przyspieszmy to. A, o, faktycznie, tu są normalnie uderzenia piorunów. No, burza piaskowa, nie widziałem tego. Świetnie, świetnie to wygląda. No, zakochałem się w tym widoku. Po raz kolejny deweloperzy zrobili kawał dobrej roboty, jeśli chodzi o wygląd HD. No, będę się tutaj na tym długo rozpływał, więc nie będę wam tutaj czasu marnował. Potem sobie popatrzę na to, no, to jest świetne, normalnie idealnie to wygląda, te przebłyski, te błyski tej burzy. No to widzimy, już mamy żarówkę, więc trochę nam popsuł widok, no trudno. Tak się właśnie prezentuje mapa HD Ghost Town, która powróciła w łacie 1.4. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mi osobiście się na razie podoba, jest na razie spoko. Zagrałem kilka bitew na niej, udało mi się trafić na tą mapkę, więc myślę, że jest potencjał, a co z tym dalej będzie, przekonamy się już niedługo. Tyle z mojej strony, do usłyszenia. Jeszcze jeden filmik mam dla Was, omówienie nowych misji na Chimerę. Kilka zmian, które ja osobiście narzekałem i widzę, że WG do tego podeszło, więc to mi się podoba. Nie dlatego, że ja narzekałem i to usłyszeli, tylko po prostu nie tylko ja byłem jedynym, któremu te misje, które WG zmieniło, nie pasowały, więc myślę, że to jest spoko, więc zaraz sobie omówimy je w kolejnym filmiku, a na razie Was żegnam serdecznie. Zapraszam do kolejnych produkcji. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, cześć.